Maciej Farski, Polski Związek Badmintona. Szanowni Państwo, od dzisiaj w Warszawie wystartowały Mistrzostwa Polski, otwarte Mistrzostwa Polski Yonex Polish Open 2013. 191 zawodników, 32 kraje. Naprawdę reprezentacje tak przeróżne jak Brazylia, Mauritius. Chcieli do nas przyjechać ludzie z Kinshasy, pomijając jakiekolwiek dokumentację swoich osiągnięć sportowych. I takie sławy jak Malezja, jak Chinese Taipei, jak Anglicy, Niemcy. No i przede wszystkim z racji tego, że jesteśmy w naszym kraju, bardzo dużo naszych kadrowiczów i nie tylko, również zawodników klubowych, którzy przyjechali tutaj spróbować i osiągnąć jak najwięcej. Liczymy na to, że nasi pokażą, że potrafią grać w badmintona z najlepszymi. Jedynka w deblu męskim to jest nasza para, Łukasz Moreń, Wojciech Szkudlarczyk. Jedynka w mikście to oczywiście nasi mistrzowie Europy, nasi czwartoolimpijczycy, niestety czwartoolimpijczycy Mateusiak i Zięba. Liczymy, że tutaj będą medale. Chcielibyśmy, bardzo chcielibyśmy. Naprawdę. Serdecznie zapraszam. Wstęp bezpłatny, więc w sobotę i w niedzielę można zobaczyć przeogromne, fantastyczne mecze, a jutro, w piątek, mnóstwo bardzo dobrego badmintona.